Na co najczęściej chorujemy na wakacjach? Zatrucia, udar słoneczny, przeziębienia. Dzisiaj podpowiem Wam, gdzie szukać pomocy, jeżeli choroba pokrzyżuje Wam plany na wakacjach. Także subskrybujcie, lajkujcie i zaczynamy. Zanim jeszcze przyjedziecie do Stanów Zjednoczonych, możecie zaoszczędzić sobie pieniądze. Jak to zrobić? Weźcie ze sobą <laughs> apteczkę z domu. Podstawowe leki typu odpowiednik polskiego Theraflu czy Gripexu będzie kosztować około $20 za opakowaniem. Drugim sposobem, żeby zaoszczędzić sobie Wasze przyszłe pieniądze, będzie wykupienie ubezpieczenia. Zwykła wizyta z lekarzem pierwszego kontaktu to koszt minimum $100. Natomiast jeżeli będziecie potrzebować wezwać karetkę, pamiętajcie, że Wasze zdrowie jest ważniejsze niż wszystkie pieniądze, które będziecie potem winni. Miejcie na uwadze, że sam przejazd karetką do szpitala to jest koszt minimum kilkuset dolarów i dodatkowo karetka dolicza sobie dodatkową opłatę od przejechanej mili. No dobrze, to co w takim razie zrobić, jeżeli zapomnicie wziąć swoich lekarstw z domu? Macie dwie opcje. Po pierwsze, możecie pojechać do naszego polskiego Greenpointu. Tam będziecie mogli kupić polskie lekarstwa w polskich supermarketach, w sklepach spożywczych i takie leki zazwyczaj są zlokalizowane przy kasie. Jeżeli nie możecie tam pojechać, drugą opcją będzie po prostu znalezienie jednej z popularnych sieciówek w Nowym Jorku. Mamy je trzy tutaj, będzie to CVS, Duane Reade i Rite Aid. Te apteki amerykańskie wyglądają troszkę jak takie małe supermarkety, ponieważ możecie tam kupić jedzenie, takie jak mleko, lody, jajka, mrożone pizze, ale także jest połączone to z artykułami gospodarstwa domowego, drogerią. No i na końcu mamy już tą sekcję apteczną, gdzie możemy kupić leki na receptę. Pamiętajcie, że są apteki również w Nowym Jorku, które są otwarte 24 godziny na dobę, także jeżeli coś potrzebujecie, będziecie również mogli znaleźć jedną z tych otwartych. Natomiast jeżeli potrzebujecie pomocy farmaceuty lub wykupić lek na receptę, zazwyczaj ta część apteczna ma inne godziny otwarcia. Tak jak Wam mówiłam, w Ameryce można kupić wszystko, szczególnie w aptece, także dzisiaj, jutro będzie Memorial Day i sprzedają właśnie różne gadżety z okazji święta. Właśnie można kupić taką czapkę albo można kupić na przykład taką opaskę na głowę za $4.
Przyszłam właśnie do CVS i tutaj mamy różne leki przeciwbólowe. Mamy ibuprofen duży za 18 dolarów, ale też można kupić dużo mniejsze paczki. CVS ma swoją własną markę, CVS Health, także takie małe opakowanie, 20 tabletek kosztuje jedynie 5 dolarów. Takie mają również sekcję na zatrucie biegunki, także opakowanie takie węgla leczniczego 100 tabletek kosztuje 22,50. Na sam koniec, jeżeli macie problem ze znalezieniem lekarstwa, nawet takiego bez recepty, idźcie właśnie do tej części aptecznej. Tam farmaceuta zazwyczaj będzie bardzo miły i chętnie pomoże Wam znaleźć, doradzić, co powinniście wziąć na daną dolegliwość. Jeżeli potrzebujecie znaleźć lekarza, macie dwie opcje. Możecie udać się do jednej z aptek. Tam zazwyczaj mają gabinet, w której przyjmuje lekarz medycyny rodzinnej. I na przykład CVS oferuje takie usługi jako Minute Clinic i możecie zobaczyć ich cennik na ich stronie internetowej. Drugą opcją będzie znalezienie przychodni typu Urgent Care. W Nowym Jorku mamy dwie bardzo popularne sieciówki, CityMD i MedRite. Pierwszą zaletą przyjścia do takiego miejsca, po pierwsze mogą tutaj zaoferować Wam bardziej kompleksową opiekę, po drugie są czynni dużo dłużej, na przykład CityMD, tutaj gdzie jesteśmy, od poniedziałku do piątku otwarci są od 7 rano do 11 wieczorem, natomiast w weekendy od 9 rano do 9 wieczorem. Teraz właśnie jestem w CVS i przyszłam do ich Minute Clinic, także macie tutaj takie właśnie drzwi. Jeżeli przyjdziecie tutaj, nikogo nie będzie, po prostu idźcie do tej sekcji aptecznej, żeby poprosić o pomoc, oni Was wtedy pokierują gdzieś dalej. Just a quick question. My friend is traveling from Europe and they're wondering if they don't have insurance, what is the cost of like a regular visit here?
For the self-pay visit, it would be $125. $125.
Okay, 125. And typically that's the flat fee, or is there anything on top?
That's the flat, but if there's like other things, it might be like a extra cost.
Okay, sounds good. Thank you so much for your help.
You're welcome. Yeah, you're welcome.
Thank you. Pamiętajcie, że w Stanach Zjednoczonych nie ma już recept papierowych. Zazwyczaj, jeżeli dostaniecie receptę, ona jest wysyłana do waszej apteki, także tutaj zapytają się was, gdzie jest wasza apteka, będziecie musieli podać adres i numer telefonu i wtedy po prostu idziecie do tej fizycznej lokalizacji, żeby odebrać waszą receptę. Na sam koniec moją ostatnią poradą dla Was będzie negocjowanie rachunku. Dokładnie tak. W Stanach Zjednoczonych nie ma czegoś takiego jak służba medyczna. Wszystkie tutaj szpitale czy przychodnie trzeba traktować w kategorii biznesu medycznego. Także jeżeli dostaniecie rachunek, próbujcie negocjować, bądźcie bardzo mili, używajcie argumentów. Myślę, że uda Wam się coś wynegocjować. Możecie na przykład powiedzieć, że ten rachunek to jest równowartość Waszych kilkumiesięcznych wypłat, albo po prostu, że jesteście tutaj na wakacjach i nie jesteście w stanie zapłacić takiego rachunku.
Na sam koniec upewnijcie się, że wasze dokumenty, że wszystkie papiery, które dostaniecie, że wasze dane są dobrze napisane. Literówki w Stanach Zjednoczonych są bardzo popularne, szczególnie przy imionach i nazwiskach, także zwróćcie na to szczególną uwagę. Jeżeli dzisiejszy odcinek był dla Was przydatny, dajcie mi o tym znać w komentarzu, polubcie ten film, żeby więcej ludzi mogło go zobaczyć. No i porozsyłajcie go znajomym, a także nie zapomnijcie subskrybować Nowego Jorku po polsku, żeby nie przegapić następnych odcinków. Do zobaczenia.